Nazywam się Ireneusz Graszka, jestem kierowcą M Z K w Skierniewice od piętnastu lat. Nie czuję się bohaterem. No, dzień jak zwykły w pracy. No, przyjechałem do pracy na godzinę trzynastą. I widziałem, że facet takim yy, spokojnym, yy, takim półbiegiem leciał do autobusu. Wsiadł, podziękował elegancko, wszystko, usiadł sobie z tyłu na siedzenia. No gdzieś na tej wysokości wiaduktu go musiało złapać to serce. No i ludzie zaczęli do mnie krzyczeć, że ten panski ten zasłabł, że nie oddycha, czy jakiś ma słaby oddech. No i taki siny się zrobił i mówię, dlaczego nikt nie dzwoni po pogotowie, nikt żadnej nie ma reakcji, czy na pod sto dwanaście, czy nie, no nikt, było tam tych osób około dwudziestu trzydziestu, nikt nie zadzwonił, jakiś pan tam był, powiedział, że on by chętnie zadzwonił, ale nie wziął telefonu. No i zatrzymałem się, wysadziłem ludzi, no i stwierdziliśmy tam z kilkoma osobami, że stan tego pana jest bardzo ciężki. No i stąd był wzięty, tak? I był położony, położyliśmy wzdłuż tutaj autobusu głową w tą stronę. I była udzielona pomoc. Ja tam trzydzieści tych ucisków na mostek, pan zaczął mu tam robić sztuczne oddychanie dwa, trzy razy. No i o dziwo jakoś yy, pojawił się oddech. No pogotowie przyleciało gdzieś koło, koło dziesięciu minutach, może trochę lepiej. No i pogotowie podjęło swoje czynności. No naprawdę, że no było ciężko. No jeżeli miał wzrok nieruchomy, nie, nie, nie reagował w ogóle na żadne tam głosy czy coś, no to podejrzewam, że sprawa była po, bardzo poważna. Wszystko na szczęście udało się dobrze, no. To się liczy. No, no i tyle, no, całej tej historii.
No mówię, facet się wykazał. No. Wiedział, co zrobić. Zachował zimną krew. A jeszcze do tego, tu jak rozmawialiśmy, to część stwierdziła, że jest twardy, bo że ruszył po takim, po takim czymś, pojechał dalej na linię, to no, szacun dla niego.
Się nie zdarzało nigdy tak, żeby ktoś tak zasłabł, żeby po prostu trzeba było reanimować. To był pierwszy przypadek.
Stanął na wysokości zadania i zrobił to świetnie, tym bardziej, że dzięki niemu ten człowiek żyje. No, naprawdę super sprawa.
Przeważnie tak się zdarza, że wszyscy chcą być jak najdalej i że to jego nie dotyczy. A druga strona to, że po prostu nie wiedzą, jak mają pomóc. Nie znają się i myślą, że, że bardziej zaszkodzą niż pomogą w tej sytuacji. Dlatego myślę, że, że, że nie biorą udziału w, w ratowaniu człowieka.